Och, gdzie jest ta Lucy? Zaczynam się zastanawiać, czy ten pomysł z domowym przedszkolem był na pewno dobrym pomysłem. O, Lucy, akurat o tobie myślałam, ale masz wyczucie. A gdzie są dzieci? Miałyście przyjść z dziećmi, z całą grupą. Ale sama spójrz, gdzie my je pomieścimy. Musimy zrobić miejsce. W sumie pomyślałyśmy o wszystkim, tylko nie o miejscu, w którym będziemy się bawić z naszymi dziećmi. Zamiast tak dziwnie na mnie patrzeć, to chodź mi pomóż. Musimy przenieść to pianino. Ale gdzie ty chcesz je wynieść? Carmen, nie pytaj już tyle, tylko pomóż mi, bo ono jest bardzo ciężkie. No sama nie dam rady. I co? Dużo tam się jeszcze zmieści? Zostało jeszcze trochę miejsca. Okej, jeszcze kawałek, jeszcze chwila. Już moment, zaraz będzie. Dobra, jest. No dobra, prawie. Dobra, niech tam zostanie. Na razie przynajmniej nikomu nie będzie przeszkadzało. Mamo! Mamo, gdzie jesteś? Och, no nawet w kuchni jej nie ma. No to zostaje mi tylko piętro. Mamo! Mamo, wołam cię i wołam. Gdzie byłaś? Och, pewnie nie słyszałam. Przenosiłyśmy fortepian. Lucy, skończyłam. Teraz już będzie dobrze. O, a czemu, Lucy, twoja córa jest tak fajnie ubrana? No właśnie, co to za strój? No bo ja postanowiłam być cheerleaderką. No zobacz, jak się idealnie do tego nadaje. Mam już pompony, własny strój, sama go wymyśliłam. Ciociu, widzę, że tobie się podoba. No powiedz coś mamie. Przecież wiem, że przemówisz jej do rozsądku. Bycie cheerleaderką jest fajne. Ciociu, ciociu, please. Oho, widzę przez okno, że idzie nasza mała gromadka. Gromadka? Nasza? Mała? Mamo, ciociu. Ale o co chodzi? No, w sumie ci nie mówiłam. Będziemy miały domowe przedszkole. Okej, potem ci wytłumaczę. Muszę iść na dół. No świetnie, fortepian przeniosłyśmy. Ale reszta? Przecież tu jest tyle rzeczy jeszcze niepotrzebnych. O nie.
Cześć, Lucy. Zobacz, jakie mam małe słodziątka ze sobą. Tylko proszę, nie zostawiaj mnie już więcej z nimi samej. Oj, ciocia Betty może jeszcze chwilę zostanie z wami, a ciocia Lucy jeszcze troszkę posprząta. Betty, poczekaj jeszcze chwilę, musimy posprzątać salon. Przecież nie mamy się nawet gdzie z nimi bawić. O, rajciu, dzieci, idziemy na dwór, tam będzie fajnie. O, mam nadzieję, chodźcie. I tak kończy się historia. Okej, widzę, że niektóre już zasnęły. No to może jeszcze jedna? No to po tej historii już wszyscy zasną. Dawno, dawno temu. O, widzę, że Betty ma rękę do dzieci. To ja jej nie przeszkadzam. Muszę szybko posprzątać salon. O, córcia, pomóż mi szybciutko. Nie mamy za bardzo czasu. Mamo, ale musisz zaakceptować to, że będę cheerleaderką. O, mamo. Spróbujesz jeszcze być opiekunką. Jak to ci nie wyjdzie, to możesz być cheerleaderką. <laughs> Okej, sprawię, że na pewno mi się nie spodoba bycie opiekunką. To co mam pomóc? Pomóż mi się pozbyć tych wszystkich rzeczy stąd. Przecież jak dzieci się do tego dorwą, no to będzie już po nich. Okej, ostatnia filiżanka. No to gotowe. A skoro nikt nie widzi, to podćwiczę układ. Lewa i prawa. Do góry, hop, hop. Do tyłu, do przodu, hop, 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 hop. Hop, hop, hop. O, mamo, ja nic nie robię. Ale ja ci nie zabraniam ćwiczyć. Ćwicz sobie, ćwicz, tylko pomóż mi z tym stolikiem, bo on jest za ciężki. To co, mamo? Tu możemy go zostawić. Już nie mam siły, żeby nieść go dalej. No chyba jednak zaczyna mi się podobać ta praca. Ciii, no już mówię ciszej. Wszystkie zasnęły. Takie słodkie, zmęczone. W sumie ja też się położę. No pięknie. Teraz kuchnia jest tak zagracona, że nie da się przejść. I jak mam bobasom zrobić herbatkę? Dobra, może tu się przecisnę. I jeszcze tutaj. Okej, dobra, jestem. Jejku, ale to wyprawa w tej kuchni teraz. Hop, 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 w prawo i w lewo. Hop, hop, o, mamo, ja nic nie robiłam. Okej, już idę. Kiedy ona zrozumie, że ja tylko patrzę, nic na złość nie chcę. <laughs> A w sumie to nawet fajnie jej wychodzi. Tylko jak jej to powiedzieć?
I hop, hop, hop. I w lewo, i w prawo. Hop, hop, hop. O, ojejku. Ciii, ja nic nie mówiłam. <laughs> Widzę, że ciocia Betty doskonale sobie radzi z pracą. To ja jej nie przeszkadzam. Hop, hop, hop. I w prawo. Jeja, a tutaj co się wydarzyło? Jakby ci tu powiedzieć, Carmen, <laughs> małe przemeblowanie. No jednak dzieci wywracają świat do góry nogami. No właśnie, a gdzie one są? O, chyba ich nie zgubiłaś. Dzieci, Betty. Och, i nawet mnie nie wysłucha, tylko pójdzie i krzyczy, zaraz wszystkich obudzi. I prawo, i lewo, hop, hop, hop. O, ciociu, o, wszyscy mi przeszkadzają. Muszę gdzieś pójść, nie, tam w ogrodzie są dzieci. O, w kuchni też jest mama. Ach, muszę iść na górę. Och, nie wstydź się, mi się to bardzo podobało. O, nie obrażaj się, hej. Za późno. No, tu u góry mam spokój, nikt ani nic mi nie przeszkadza. Lewo, prawo, do tyłu i do przodu i w bok. O nie, moja córa ćwiczy, a nie pomyślała o tym, że to wszystko słychać przez podłogę. Och, och, a nie zwrócę jej uwagę, bo przecież znowu się na mnie obrazi. Póki dzieci śpią na podwórku, to wszystko jest w porządku, ale wieczorem czy na podwieczorku to będzie już trudno. Dzieci zaczną pewnie płakać. No mam nadzieję, że do tej pory już się zmęczy. Och, idę zobaczyć, co u Betty. Och, niech ja się tylko zastanowię. Przecież chciałyśmy zrobić dzieciom herbatę. A one potrzebują specjalnego picia. Muszę iść do sklepu. O nie. Gdzie był ten sklep specjalny dla dzieci? Hop, hop, hop. Ojejku, to skakanie już zaczyna być męczące. O, w sumie zawsze chciałam spróbować gry na pianinie, a mama zawsze mi zabraniała. A teraz będę mogła. Okej, jakoś dałam radę je stamtąd wydostać. Tylko ono powinno być chyba otwarte. No, teraz zdecydowanie lepiej. Kiedyś chodziłam w sumie na naukę gry. Może coś będę pamiętała. No to uwaga. Raz, dwa, trzy i...
O, to chyba jest ten sklep. Mam nadzieję, że dobrze trafiłam. No to wchodzimy. Trzymajcie kciuki, żebym tylko znalazła mleko dla naszych dzieci. Dzień dobry, witam w naszym sklepie. W czym mogę pani pomóc? Chciałam kupić coś dla dzieci. Jakieś mleko do picia. Co się dzieciom daje? Okej, zaraz pani podam. Tylko proszę im powiedzieć wiek i czy to jest tylko jedno dziecko, czy więcej? Zaraz coś przygotuję. W sumie to mają po 5 miesięcy, a jest ich szóstka. Co? Ma pani szóstkę dzieci? Jejku, i pani jeszcze mnie pyta, co dla dzieci najlepiej wziąć? Ach, bo to nie moje dzieci. My się tylko opiekujemy z koleżanką. A i tak się zastanawiamy, co im tutaj dać, żeby nam smacznie spały, chciały się bawić i nie marudziły za dużo. I szóstka dzieci. Zaraz coś przygotuję. A ma pani tutaj dużo ciekawych rzeczy. Zaraz sama się tutaj rozejrzę, co ciekawego pani w tym sklepie ma. Okej, spakowałam już chyba wszystko, co pani chciałam dać. A mleko na dzień, mleko na wieczór, soczek do popicia, koktajle. Chyba to na początek starczy. O jacie, ale górka. I to wszystko dla szóstki dzieci? Tylko jak ja to wszystko wezmę? Przecież jak to ruszę, tylko dotknę, to pewnie samo się, no właśnie, rozwali. Ma pani może jakiś inny pomysł? Okej, teraz to jest lepiej spakowane. Tylko nadal nie wiem, jak ja to przyniosę. Przecież to jest aż raz, dwa, trzy, cztery, aż 5 rzeczy do przeniesienia. A ja mam tylko 2 rączki. Wie pani co? Tak się rozglądałam po pani sklepie i poproszę jeszcze kilka rzeczy. Przede wszystkim mleko, soczki, szejki, ale też wodę, mały zapas mleka, jedno krzesełko dziecięce, drugie krzesełko dziecięce, kocyk, kołyskę, książeczkę z dobranockami, zabawną poduszkę, No i może jeszcze ciasto. Ale to ciasto już tak bardziej <laughs> dla mnie. Małe dzieci takich rzeczy nie jedzą. Rozumiem, że te wszystkie rzeczy mam wziąć na dowóz dla pani do samego domku. Mhm. Ciekawe tylko, jakie miny zrobią dziewczyny. Trochę tego nakupowałam. Halo, przepraszam, ale to chyba nie do nas. Proszę stać. Przepraszam, Fiołkowa 1, czy nie pomyliłam przypadkiem adresu? No tak, ale nikt nie zamawiał przecież. Zamawiał, zamawiał. Pani koleżanka nie zdążyła jeszcze wrócić do domu. A ja akurat miałam po drodze, no to pomyślałam, okej, zapakuję i wpadnę. O rajciu, co ona wymyśliła? No dobrze, już zaraz wszystko wypakuję. Do widzenia. O rajciu, ile rzeczy i wszystko dla dzieci. O, jednak pomyślała o wszystkim. Hop, hop, hop. Cześć, mamo. Gdybyś tak nie skakała, to bym cię w życiu nie poznała. Co ty zrobiłaś z włosami? Jak ty wyglądasz? I gdzie twoje pompony? Bo nie będę ani cheerleaderką, ani opiekunką. Mam inne powołanie. Hop, hop, hop. Och, szybko to ja jej nie zrozumiem. No nic, muszę sobie sama poradzić i wszystko wnieść. No ten pokój już bardziej zagracony nie był. Wszędzie są jakieś rzeczy. Ale pomyślała nawet o torcie na osłodę. <laughs> Ciekawe tylko, kiedy przyjdzie. O, cześć Carmen, właśnie o tobie myślałam. Ja o tobie też. Co za zbieg okoliczności. Muszę ci coś powiedzieć, tylko nie wiem jak. Jeżeli chodzi o te zakupy, to już je wypakowałam. <laughs> Ale masz minę. Szkoda, że nie mam lusterka, to byś się zobaczyła. No bo ja te rzeczy dopiero kupiłam, a one już tu są. Dziewczyny, bo ja nie mogłam ich dłużej powstrzymać. Już zaczęły się nudzić i rozchodzić się po całym ogrodzie, a teraz po domu. Spoko, idealnie zdążyłyśmy. No to co, może jakaś mała zabawa ze szkrabami? Ojej, a co to za muzyka? Och, wszystkie dzieci zaczynają płakać. Spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje. Och, nie wierzę. Faktycznie, ta fryzura, wszystko się zgadza. Ubiór, przecież ona teraz chce zostać pianistką. To już było lepiej, jak stąpała po podłodze i było tylko stukanie, a nie taka muzyka. Och, dzieciątka, cichutko, spokojnie, idźcie spać, nie przejmujcie się tą muzyką. Jessie? To ty? Skąd taka fryzura? No co? Wszyscy się mnie czepiają, a ja po prostu chcę być pianistką z prawdziwego zdarzenia.
Och, przestań już. Wszystkie dzieci się boją, nie lubią takiej muzyki, zaczynają nam płakać. No, nikt mnie nie rozumie. Dlaczego nie dacie mi być po prostu pianistką? Cheerleaderką też nie mogłam być. Okej, chyba twoja córka nigdy nie przestanie. W takim razie musimy uciszyć nasze spokojne maluszki. Cichutko, spokojnie. Dobra, misja wykonana. Te dwa już zasnęły. Cii, cii, spokojnie. Tak wiem. Kołyska. Cichutko. To w sumie prawie wszystkie dzieci już śpią, tylko tamte dwa bobasy cały czas broją. A, to znaczy nie, pomyliłam się, nie dwa, a trzy bobasy, bo jeszcze zapomniałam o swoim bobasku policzyć. Och, mamo, przestań, ja już jestem duża, doskonale o tym wiesz. No, ale zachowujesz się jak te małe bobaski, a nawet gorzej. Zresztą miałaś mi pomóc i co? Cały czas tylko kombinujesz, jak nie cheerleaderka, to pianistka, zmieniasz kolor włosów, ubrania, a mama czeka z pomocą. Okej, dobra, już okej. To tam widzę jest jakaś czytanka dla dzieci. To te dwa, co jeszcze nie śpią, to ja im przeczytam. Och, <laughs> chyba spodobała Wam się moja fryzura. Ciekawa jestem, czy spodoba Wam się moja czytanka. Dawno, dawno temu. O, popatrz, i bąble nam zasnęły. <laughs> Dałaś radę, ekstra. O, dzięki, mamo. W sumie nie myślałam, że to jest takie łatwe. Ojejku, nie, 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 nie budźcie się. Łatwe, łatwe. Gorzej tylko jak już zasną i ktoś zapomni o tym i zacznie głośno mówić, to one się zaraz budzą. Trzeba uważać. To mam jeszcze jedną prośbę. Podgrzej to mleko. Niech dzieci mają, jak się obudzą. Tyle nowości w tym dniu. Jeszcze nigdy nie podgrzewałam mleka, ale okej, dobra, spróbuję. Nasze maluszki już się pobudziły i czekają na mleko. Zaraz powinno być. Już nie mogą się doczekać. Tak samo jak i my was podczas kolejnej bajki, bo teraz już się żegnamy. Oczywiście na koniec mamy do was kilka pytań. Przede wszystkim moje, moje jako pierwsze, dobra.
Zanim chciałam być pianistką, to kim chciałam być? Pamiętacie? Piszcie w komentarzach odpowiedzi albo klikajcie lajki, żebym wiedziała, że pamiętacie. Za to moje pytanie brzmi, ile dzieci mamy pod swoją opieką? Czy pamiętacie ich ilość? O, zobaczcie jeszcze raz na nasze słodziaki. Może jeszcze zdążycie policzyć. Słuchajcie, wpisujcie oczywiście w komentarze albo klikajcie lajki, żebym wiedziała, że znacie liczbę naszych słodkich dzieci. To jeszcze ja mam dla Was zadanie. Jeżeli widzieliście dzisiaj jakieś dziecko albo po prostu lubicie dzieci, takie malutkie, takie bobaski, takie jak tutaj mamy, to kliknijcie lajka. Zobaczymy, ile nas jest. O, mleko się zrobiło, także my zaczynamy karmić nasze małe bobaski. A do Was mam jeszcze ostatnie pytanie. Gdzie kupiłam mleko? To my zabieramy się do pracy, a z Wami już się żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!